Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Jaś i kłopoty na ściance wspinaczkowej. Jaś od zawsze był chłopcem, który wolał stać z boku, niż rzucać się w wir zabawy. Gdy na podwórku dzieci ścigały się, kto pierwszy wdrapie się na najwyższą drabinkę, on siadał pod huśtawką i patrzył na to z daleka. Czuł wtedy nieprzyjemny ścisk w żołądku i pot spływający po czole. Choć chciał być taki odważny jak inni, zawsze coś go powstrzymywało. Pewnego dnia mama Jasia dowiedziała się o zajęciach na ściance wspinaczkowej. Synku, to jest świetne miejsce, żeby spróbować czegoś nowego, powiedziała z uśmiechem. Jaś początkowo się skrzywił. Wspinanie? Przecież to zupełnie nie w jego stylu. Do tej pory problemem była dla niego nawet wspinaczka po niskich drabinkach. Mama jednak zapewniała go, że nie ma się czego obawiać oraz że będzie znajdował się pod okiem instruktora, który zadba o jego bezpieczeństwo. Jaś miał ochotę spróbować, ale kiedy termin zajęć zaczął się zbliżać, stopniowo ogarniała go coraz większa panika. Czasu nie dało się jednak zatrzymać. W końcu nadszedł dzień, którego tak bardzo się obawiał. Chłopiec podążał wraz z mamą do hali wspinaczkowej, wbijając wzrok w chodnik. W głowie miał burzę negatywnych myśli. A jeśli się poślizgnę? Albo nie dam rady zrobić ani jednego kroku w górę? Mama zerkała na niego z czułością. Najwyraźniej domyślała się, jakie towarzyszą mu myśli. Ścisnęła mocniej jego rękę, by dodać mu trochę otuchy. Kiedy oboje znaleźli się w hali wspinaczkowej, od razu poczuli zapach magnezji, czyli białego pudru, którym wspinacze smarowali swoje dłonie. Kolorowe ścianki ciągnęły się aż do sufitu. Były pokryte chwytami w różnych kształtach, które przypominały kamienie lub klocki. Całość wyglądała jak ogromna układanka, która bardzo przeraziła Jasia. Witam kolejnego kursanta. Rozległ się donośny, przyjazny głos. To był pan Bartek, instruktor. Miał tak serdeczny wyraz twarzy, że nawet Jaś poczuł się odrobinę spokojniejszy. Dzień dobry, przywitała się mama. To mój synek Jaś. Przyszedł dziś po raz pierwszy. Bardzo mi miło, Jasiu, powiedział instruktor, kucając, by patrzeć chłopcu prosto w oczy. Dzisiaj spróbujemy się trochę powspinać. Zobaczysz, że to świetna zabawa. Tempo zależy od ciebie. Nie ma tutaj żadnej presji. Zgoda?
Jaś tylko skinął głową. Zrobił to automatycznie, choć tak naprawdę wcale nie był pewien, czy tego chce. Najchętniej od razu wróciłby do domu. Ale pan Bartek już zaczął organizować całe zajęcia. Zaprowadził go w stronę najniższej ścianki, idealnej dla początkujących. Zaczniemy tutaj. Będziesz stopniowo przesuwał się w górę, trzymając się chwytów. Są to te kolorowe klocki, które będą dziś twoim sprzymierzeńcem. Ale najpierw założymy ci pas. Dzięki niemu będziesz całkowicie bezpieczny. Nawet jeśli się ześlizgniesz, lina cię utrzyma. Pamiętaj też, że będę cały czas obok ciebie. W razie jakichkolwiek kłopotów możesz na mnie liczyć, tłumaczył spokojnie instruktor. Już po chwili Jaś stał w gotowej uprzęży i z niepokojem w sercu. Gotowe, powiedział instruktor. Teraz spróbujemy stanąć na pierwszym klocku i złapać się za uchwyt. Dobrze, wyszeptał Jaś, choć jego głos był ledwo słyszalny. Spojrzał na swoje nogi, które nie chciały zrobić pierwszego kroku. Przez moment miał ochotę zachichotać, ponieważ jego buty wspinaczkowe były wąskie i trochę śmieszne. Przypominały baleriny z gumką. Ale to właśnie dzięki nim czuł, że nogi trzymają się mocno. Pan Bartek przyczepił linę do pasa Jasia i sprawdził jej naciąg. Teraz jesteś zabezpieczony. Zaufaj mi. Jaś wziął głęboki oddech i spojrzał na ściankę. Chwyty wyglądały z bliska jak ogromne guziki. Wyciągnął rękę i złapał za pierwszy z nich. Był szorstki i chłodny. Świetnie, pochwalił go pan Bartek. Teraz postaw stopę tutaj, na tym zielonym klocku. Jaś poczuł, że noga mu drży, ale udało się. Potem złapał za kolejny chwyt, po czym zrobił następny krok. Brawo! Usłyszał za sobą głos mamy. Ten doping dodał Jasiowi skrzydeł. Przez chwilę poczuł nawet coś, czego nie czuł od dawna. Małą, cichutką dumę. Może jednak potrafię, pomyślał. Ale kiedy spojrzał w dół, serce znów zaczęło bić mu szybciej. Ziemia wydawała się być daleko, choć był zaledwie metr nad nią. Wszystko dobrze? Zapytał spokojnie pan Bartek. Możesz odpocząć, jeśli chcesz. Po prostu oderwij nogi od ścianki. Nic się nie stanie, ponieważ jesteś podtrzymywany przez linę. Nie ma mowy. Wolę się cały czas trzymać, powiedział Jaś, ściskając mocno żółty uchwyt. Instruktor uśmiechnął się łagodnie. W porządku. Zrób to po swojemu. Ale pamiętaj, że jesteś tu w pełni bezpieczny. Jaś zrobił kolejny krok, a potem jeszcze jeden. Brawo, Jasiu, świetnie ci idzie, pochwaliła go mama. Chłopiec spojrzał w jej stronę, a na jego twarzy pojawił się delikatny uśmiech.
Na chwilę zapomniał o strachu i chciał pokazać jeszcze więcej. Idziemy dalej? Zapytał instruktor. Jaś skinął głową. Sięgnął do niebieskiego uchwytu i powoli podciągnął się wyżej. W tej chwili poczuł, że naprawdę daje radę. Miał ochotę wykrzyczeć swoją radość na całe gardło, ale wtedy nagle coś poszło nie tak. Prawa stopa ześlizgnęła mu się z klocka, a ciało gwałtownie przechyliło się w bok. I właśnie wtedy zaczęły się prawdziwe kłopoty. Chłopiec wpadł w prawdziwą panikę i drżał z przerażenia. Na szczęście wszystko trwało zaledwie ułamek sekundy i zanim zdołał zebrać myśli, lina napięła się delikatnie i zatrzymała go w powietrzu. Nie spadł na ziemię. Po prostu zawisł swobodnie nad nią. Spokojnie, Jasiu, powiedział pan Bartek ciepłym głosem. Widzisz? Wszystko działa tak, jak powinno. Nic ci się nie stało. Jaś oddychał szybko, a jego serce waliło jak młot. Możesz puścić uprząż, Jasiu, zaproponował instruktor. Lina trzyma cię bez twojej pomocy. Nie puszczę jej, wyszeptał chłopiec. Boję się. W porządku, odparł pan Bartek. Możemy tak przez chwilę pozostać. Masz tyle czasu, ile potrzebujesz. Po kilku sekundach Jaś zdołał uspokoić swój oddech. Teraz miał już pewność, że jego lina jest wystarczająco mocna. Wszystko działało tak, jak obiecał instruktor. Widzisz? Powiedział cicho pan Bartek. Nic się nie stało, a ty właśnie zrobiłeś coś ważnego. Co takiego? Spytał zdziwiony Jaś. Sprawdziłeś, że lina naprawdę cię trzyma. Teraz już wiesz, że możesz spróbować znowu, kiedy tylko będziesz na to gotowy. Chłopiec spojrzał w dół. Mama patrzyła na niego z promiennym uśmiechem. Uniosła także kciuk do góry. Chcesz zejść do mamy? Zapytał instruktor. Jaś zawahał się. Naprawdę chciał już dotknąć ziemi, ale z drugiej strony było mu trochę żal. Przecież wspiął się tak wysoko. Czy naprawdę miał teraz po prostu zrezygnować? W końcu wziął głęboki oddech i wyszeptał. Chcę spróbować jeszcze raz. Świetna decyzja, ucieszył się pan Bartek. Jaś złapał mocniej czerwony chwyt, a potem postawił nogę na pomarańczowym klocku. Był gotowy, by zdobywać kolejne wysokości. Tym razem jego ruchy były znacznie pewniejsze, a ręce nie trzęsły się już tak bardzo. Kiedy znów był na wysokości swojej wcześniejszej próby, spojrzał lekko w bok. Miał wrażenie, że ścianka nie wygląda już tak groźnie. Jej kolory wydawały mu się jaśniejsze, a chwyty bardziej przyjazne.
Rewelacja, Jasiu, pochwalił go instruktor. Widzę, że masz wszystko pod kontrolą. Ale nadal trochę się boję, przyznał chłopiec. To dobrze, odparł pan Bartek. Strach pomaga nam w utrzymaniu odpowiedniego skupienia, a będąc tak wysoko, nie można tracić koncentracji. Poza tym to wielka odwaga robić coś mimo lęku. Jaś przez chwilę myślał o tych słowach. Może pan Bartek miał rację. Odwaga nie polega na byciu filmowym superbohaterem, lecz na małych, powolnych kroczkach wykonywanych mimo strachu. Ta myśl dodała mu energii do działania. Wziął głęboki oddech i podciągnął się jeszcze wyżej. Teraz już nie patrzył w dół. Skupiał się na ścianie, na swoich dłoniach oraz na kolorowych uchwytach. Każdy z nich zdawał się mówić: złap mnie, pomogę ci wspiąć się wyżej. Mama klaskała z dołu, a pan Bartek trzymał linę z pełnym spokojem. Świetnie, jeszcze kawałeczek i będziesz przy dzwonku, zawołał instruktor. Przy dzwonku? Powtórzył zdziwiony Jaś. Tak, na samej górze jest mały dzwonek. Gdy do niego dotrzesz, musisz zadzwonić. To będzie oznaczało, że zdobyłeś ścianę. Jaś spojrzał w górę. Rzeczywiście, między kolorowymi uchwytami wisiał mały srebrny dzwonek. Był zachęcająco błyszczący, choć zawieszony na znacznej wysokości. Jaś jednak postanowił dążyć do celu. Idę do niego, zawołał z determinacją. Instruktor tylko się uśmiechnął. Wiedziałem, że to powiesz, ale pamiętaj, że to nie jest wyścig. Jaś wziął sobie to do serca i wspinał się bardzo powoli. Czasem przystawał, by złapać oddech, a czasem szukał nogą właściwego klocka. A gdy jego ręce zaczynały się męczyć, przypominał sobie, że lina jest jego przyjacielem i nie musi się bać. Po kilku minutach był już bardzo wysoko. Serce znów biło mu mocno, ale teraz nie był to strach. Raczej ekscytacja. Nagle dzwonek znalazł się w zasięgu jego ręki. Nie zwlekał nawet chwili. Po prostu wyciągnął dłoń i zadzwonił. Wtedy rozległ się jasny dźwięk, który wypełnił halę. Mama znajdująca się na dole nie mogła opanować radości. Wspaniale, Jasiu! Krzyczała. Świetna robota, dodał pan Bartek. Możesz teraz spokojnie zejść. Ja ci pomogę. Chłopiec uśmiechał się szeroko, kiedy lina powoli sprowadzała go na ziemię. Czuł się lekki jak piórko, a jego strach odszedł w zapomnienie. Gdy jego nogi dotknęły parkietu, mama przytuliła go mocno. Jestem z ciebie bardzo dumna, wyszeptała. Jaś poczuł w sobie wielką zmianę. Miał wrażenie, że coś, co do tej pory było ciężarem, nagle zniknęło. Było super, powiedział z błyskiem w oku. Wtem usłyszał z tyłu głos pana Bartka. No i jak się czujesz, mistrzu? Jaś zastanawiał się przez moment, co odpowiedzieć.
Dziwnie, powiedział w końcu. Z jednej strony jestem zmęczony, ale z drugiej lekki jak balonik. Instruktor kiwnął głową z uznaniem. To jest właśnie uczucie, które przychodzi po przełamaniu strachu. Twoje ciało jest zmęczone, ale masz w sobie też dumę, że sprostałeś zadaniu. Mama podeszła bliżej i przykucnęła, by spojrzeć mu w oczy. Podziwiam cię, Jasiu, powiedziała cicho. Widziałam, jak dzielnie walczyłeś na górze. I to nie tylko ze ścianą, ale przede wszystkim z samym sobą. Chłopiec spojrzał na nią poważnie. Na początku bardzo się bałem. Kiedy znalazłem się trochę wyżej, myślałem, że zaraz zjadę w dół, ale pan Bartek zapewniał, że lina mnie trzyma. I miał rację. Instruktor roześmiał się cicho. Lina jest właśnie po to, żeby pomagać. Jest jak życzliwi ludzie, których spotykamy w życiu. Jaś spojrzał na niego uważnie. Czyli pan jest taką liną? Instruktor parsknął śmiechem. Można tak powiedzieć, ale nie zapominajmy o tobie. Pokazałeś dziś prawdziwą siłę i odwagę. Lina pomaga nam tylko wtedy, gdy chcemy się wspinać. Chłopiec przytaknął, a potem jeszcze raz spojrzał na ściankę. Kolorowe uchwyty wyglądały teraz inaczej. Nie były już przerażające ani zbyt wysokie. Wyglądały jak zaproszenie do zabawy. Panie Bartku? Odezwał się po chwili. A czy każdy boi się, zanim wejdzie na ściankę? Oczywiście, odpowiedział spokojnie instruktor. Ale z czasem człowiek uczy się sobie ufać. Strach wprawdzie nie znika do końca, ale z pewnością przestaje dominować. To dobrze, powiedział Jaś. Ja zawsze myślałem, że odważni niczego się nie boją. To częsty błąd, uśmiechnął się pan Bartek. Odważni to właśnie ci, którzy mają w sobie różne obawy, ale mimo to próbują, tak jak ty dzisiaj. Jaś uśmiechnął się lekko. Pomyślał o wszystkich chwilach, kiedy wstydził się spróbować czegoś nowego. O drabinkach na placu zabaw albo o występie w szkole, który wydawał się przerażający. Teraz wiedział, że można się bać, a mimo to zrobić krok naprzód. Usiadł na macie i przez chwilę przyglądał się ściance, którą właśnie zdobył. Na twarzy miał wypisany szczery zachwyt. Pan Bartek spojrzał na niego z uznaniem. Posłuchaj, Jasiu. Myślę, że właśnie odkryłeś największy sekret wspinania. Jaki? Spytał chłopiec z ciekawością. Że ściana nigdy nie walczy przeciwko tobie. To nie ona jest przeszkodą, tylko twój strach. Kiedy go pokonasz, ściana zamienia się w przyjaciela. Jaś długo milczał. Wreszcie skinął głową i powiedział cicho. To chyba znaczy, że mam nowego przyjaciela. Nagle mama spojrzała na zegarek i zrobiła wielkie oczy. Chodźmy już, synku, czas na kolację. Już idę, odparł chłopiec, ale zanim ruszył, spojrzał jeszcze raz na ściankę. Miał nadzieję, że wkrótce znów ją zobaczy.
Gdy znalazł się już w domu, był zmęczony tak jak jeszcze nigdy, ale było to dobre zmęczenie. Po kąpieli zasnął niemal natychmiast. Przez całą noc uśmiechał się we śnie, tak jakby wracał myślami do hali wspinaczkowej. Miniony dzień był bardzo cenny. Jaś wiedział, że nie jest już tym samym chłopcem, który bał się spróbować. Teraz miał pewność, że potrafi być odważny, nawet jeśli serce bije szybciej, a dłonie się pocą. Czuł w sobie siłę, która zostanie z nim na długo. Bo tego dnia, na kolorowej ściance wspinaczkowej, nauczył się czegoś, czego nie da się zobaczyć ani dotknąć. Nauczył się wierzyć w siebie.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.